Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. To nasze kolejne spotkanie z cyklu Mazowiecka Wieś zaprasza. Jesteśmy na północnym Mazowszu w gospodarstwie agroturystycznym Sielanka Raciąż. Rozmawiać będziemy z Martą Łach, córką właścicieli i założycieli tego miejsca. Niezwykłego miejsca, bo proszę sobie wyobrazić, że stworzył to gospodarstwo człowiek, mieszczuch, który większość życia spędził w dużym mieście, naczytał się o koniach i postanowił założyć na wsi gospodarstwo, w którym będzie się zajmował końmi znanymi tylko i wyłącznie z lektury. Jak to w ogóle jest możliwe i jak to się udało, że to jednak działa?
<laughs> Dzień dobry. Udało się, działa. Myślę, że było to troszkę podszyte taką chęcią zmiany, pewnym dużym ryzykiem, ponieważ tutaj tata zakładał gospodarstwo już ze 25 lat temu. Tak jak pani mówi, nie miał żadnej wiedzy praktycznej o koniach. Nie mieliśmy nikogo nawet z rodziny tak jakby na wsi, żeby można było podejrzeć tą pracę, na czym ona polega. Tata po prostu całe życie marzył, żeby być leśnikiem. Chciał być Mikołaj Adamczyk, tak, Mikołaj i Alicja Adamczyk, rodzice tutaj założyli to gospodarstwo, spełnili właściwie marzenie głównie taty.
Mikołaj Adamczyk.
<laughs> On chciał być tym leśnikiem, on chciał być bliżej natury i w pewnym momencie ta praca w Warszawie, w stolicy zaczęła mu już na tyle ciążyć, że stwierdził, że to jest najwyższy czas założyć coś swojego, jakoś spełnić swoje marzenie z młodości.
Jak mama się z tym pogodziła? <laughs>
<laughs> Było trudno, dlatego że właściwie rodzice zakładali to gospodarstwo już po 40, tata już był bliżej 50. Ja z bratem jeszcze studiowaliśmy, uczyliśmy się w Warszawie, więc no nie można było tak rzucić wszystkiego i wyjechać tutaj na sielankę, więc było to wprowadzane stopniowo. I nie ukrywam, że na początku głównie tata się tutaj angażował, no bo po prostu z racji zupełnie innego okresu w moim życiu tam w stolicy w Warszawie, jak i brata, ciężko było tutaj się zaangażować tak mocno. No ale teraz już jak jesteśmy dorośli, każdy znalazł tutaj dla siebie jakiś przylądek, jakiś sposób pracy.
i już bardziej to tak rodzinnie jest prowadzone.
Co tutaj było na początku, zanim powstała Sielanka Raciąż?
Tutaj był duży obszar takich nieużytków rolnych, zarośniętych jeżynami, jakimiś długimi trawami, badylami. Był jak najbardziej las, chaszcze, tak, chaszcze.
Czyli chaszcza.
Był jak najbardziej las, który tutaj jest tak jakby przejściem do bardzo dużego kompleksu leśnego. Jakieś stare zabudowy, ale w totalnej rujnacji, stodoła, jakieś szczątki budynku mieszkalnego.
Czy kiedyś coś tu było?
Tutaj tak, tutaj kiedyś było gospodarstwo, natomiast no, przez wiele lat już ono na tyle zarosło, że nie byliśmy w stanie, znaczy, no nie byliśmy w stanie funkcjonować tutaj w takim zarośniętym otoczeniu. Trzeba było jednak wprowadzić pewne zmiany.
Czyli karczowanie i nie tylko, bo tutaj przecież powstały stawy.
Tak. <laughs> Tak, tata tutaj właściwie od samego początku swoje prace rozpoczął od kopania pierwszego głównego dużego stawu, a potem jakoś tak kolejny, kolejny staw powstawał. Stały się one częścią krajobrazu.
Ile ich jest?
Osiem z takimi razem, włączając takie kanałki. Czasem się śmieję, że powinien to wszystko połączyć innym kanałem, to byłaby piękna ścieżka kajakowa <laughs> z przepływem gdzieś tam nawet przez las, ale każdy ten staw ma swój urok, każdy jest inny. Z większości korzystają też tutaj konie, które chodzą po łąkach, więc mają tak jakby wejście, przejście do wodopoju. Część stawów jest tak jakby, jak tutaj widzimy, częścią krajobrazu takiego bliższego. Część jest zarośnięta, dzieci mówią na to już nie stawy, tylko jeziora, <laughs> więc każdy ma jakąś tutaj swoją funkcję.
A w jednym nawet krył się skarb.
Tak, kopiąc jeden staw, tutaj odkryliśmy bursztyny. Nie jakoś bardzo dużo, ogromne, ale na pewno więcej bursztynów niż kiedyś tam znalazłam nad morzem. Okazuje się, że w okolicy Raciąża były tutaj kiedyś lata temu kopalnie bursztynów i szedł tędy właśnie lodowiec, szlak bursztynowy, więc tylko kopiąc jeden staw. Nie, to właśnie bardzo niesamowite, że tylko przy jednym stawie udało się przy rozgarnianiu ziemi znaleźć takie malutkie bursztynki.
Jeziora, łąki, co tutaj jeszcze jest na terenie? Bo to jest spory obszar. Całe gospodarstwo jest naprawdę duże, na tyle duże, że świetnie się tu czują konie.
Mhm. Tak, to jest prawie 13 hektarów, tak jak można powiedzieć, w jednym kawałku. Gospodarstwo nie było od razu w takiej wielkości, to są po prostu działki dokupywane z czasem. Ostatnia działka to są też bagna z bobrowiskiem, ogromne bobrowisko, Bardzo duży teren zalany, gdzie przylatują gęsi gęgawy wiosną, więc malowniczy, malowniczy teren, właściwie taki bardziej przyrodniczy <laughs> niż nawet do wykorzystania czy pod konie, czy pod jakąkolwiek zabudowę, no bo to są to po prostu taki bagienny, ale ma swój urok, jakoś tak zamyka tutaj nasz ten teren.
I zostaną te bagniska? Jaki mają Państwo plan wobec tego terenu?
W takiej, no, w dalszej perspektywie, bo to też łączy się z pewną inwestycją, chcielibyśmy zrobić taką ścieżkę bobrową z tablicami edukacyjnymi o bobrach, tutaj z ich właśnie tym terenem, który zamieszkują.
Czyli środowisko zostanie zachowane.
Tak, tak, tak. Na pewno tutaj nic nie będzie robione na tym terenie. Bardziej, jeśli już, to taka zawieszona ścieżka jakaś drewniana z jakiejś bali, żeby można było przejść się nią i tutaj obserwować. Może bobrów pewnie nie zaobserwujemy, ale przynajmniej ten obszar, w którym one urzędują.
Są łąki dla koni i jest kawałek własnego lasu.
Tak, kawałeczek własnego lasu z przejściem właśnie dalej do dużego kompleksu leśnego. Łąki właśnie pod konie, one żyją tutaj głównie na swobodzie, jest stajnia, ale większość czasu spędzają właśnie na tych łąkach.
Jak to się z tymi końmi zaczęło?
<laughs> Ciężko stwierdzić, jaki był tok myślenia, bo tak jak mówię, nikogo nie mieliśmy tutaj, jeżeli chodzi o konie w rodzinie, czy jakichś tam znajomych, żeby kogoś podejrzeć. Po prostu tata stwierdził, że będą konie. Był to bardzo dobry kierunek, bo rozpoczął jakąś taką turystykę tutaj związaną właśnie z jeździectwem i właściwie no, zaczęło się od dwóch, trzech koni, później były kolejne, już część tych koników starszych od nas odeszła, ale właściwie mamy takie konie, które już tutaj z dziećmi się wychowują od samego początku, spokojne, do takiej jazdy rekreacyjnej przystosowane. No i tata z mamą, tak jak mówię, już dużo po 40, tata już bliżej 50, zaczęli naukę jazdy konnej, więc nigdy nie jest za późno na jakąś realizację marzeń, zwłaszcza że to była dopiero, no, wizja tego całego gospodarstwa, była taką długoterminową wizją. No, mamy już minęło 25 lat. Drzewa już porosły, te, które sadził tata, już stanowią swoje zagajniki, jakiś taki obszar mini, mini leśny. Więc tak jak mówię, tutaj nigdy nie jest za późno, żeby zrealizować jakieś tam swoje zamierzenia. <laughs>
Jeden z koni, który tutaj do Państwa trafił, właściwie to chyba była klacz, został spod noża dosłownie wyrwany.
Rzeźnickiego?
Tutaj no, każdy konik ma swoją historię, jak najbardziej były kupione niektóre konie na targowiskach, gdzie już właściwie można powiedzieć z przeznaczeniem jechały, że będą kupione na mięso. I mamy tutaj Nataszkę, takiego konika właśnie z targu, i mamy konie, które ze złych miejsc były zabrane. Ich odnajdywały się tutaj na nowo, włącznie z koniem, który teraz jest wspaniałym wałaszkiem, jeździ sobie tutaj z dzieciakami, spokojny i cudowny, a jak przyjechał do nas, nie potrafił nawet jeść trawy, bo cały czas był na uwiązie, nie miał tego odruchu takiego zgięcia się i przeżuwania tej trawy, bo cały czas gdzieś na krótkim uwiązie stał, miał zarośnięte kopyta. Także koniki mamy wdzięczne i naprawdę z różnych miejsc, też lepszych i gorszych, ale u nas jakoś i ta swoboda, i ten spokój, bo nie mamy bardzo intensywnych jazd, właściwie odbywają się tylko w weekendy nauki jazdy i wakacje, więc one tutaj sobie dosyć swobodnie żyją.
Warto powiedzieć, że to jest całoroczny ośrodek.
Tak.
Można tutaj się uczyć jazdy konnej, można przyjeżdżać na kilka godzin, ale mają Państwo również w ofercie turnusy całe. Jak to wygląda?
Tak, tak. Od wielu lat, już właściwie od 14 chyba lat, są prowadzone turnusy jeździeckie. Teraz dołączyły również turnusy przyrodnicze. Najmłodsze dzieci, które przyjeżdżają, to są siedmiolatki. Tutaj do nas bardzo często dla dzieci to jest w ogóle pierwszy wyjazd samodzielny, pierwszy wyjazd bez rodziców.
Jak to znoszą?
A różnie. Są dzieci, no to każde dziecko jest inne. Naszą tak jakby zaletą jest to, że te turnusy są niewielkie, a że prowadzimy to w takim gronie rodzinnym. Nawet instruktorki, które tutaj do nas dojeżdżają, to znamy się od wielu, wielu lat. Nie są to jakieś nowe osoby, więc znamy się tak jak łyse konie. <laughs> I dzieciaki też to odczuwają. Możemy im poświęcić sporo uwagi. Tak jak mówię tutaj, niewielkie turnusy, 15-osobowe, 16-osobowe, więc jest ten czas i uwaga, żeby każdemu dziecku poświęcić. No, ale są dzieci odważniejsze, są dzieci, które chcą zostać, ale mają te swoje tęsknoty i próbujemy im tutaj ułatwić ten pobyt i udaje się bardzo często. Rzadko jest tak, że jakieś dziecko wraca wcześniej, co też jest takim naszym sukcesem. I dodatkowo są właśnie też turnusy przyrodnicze. Tutaj dzieci mają może mniej kontaktu z końmi, ale więcej kontaktu z przyrodą, z rękodziełem, z jakimiś zajęciami typu nauka strzelania z łuku na przykład.
O proszę.
Więc w tym roku była na jeździeckich turnusach jest głównie, są to turnusy żeńskie, <laughs> dziewczyny głównie przyjeżdżają na konie, a w tym roku przyrodnicze były zdominowane przez chłopaków, przez chłopców.
O, i czym oni się zajmowali? Co ich najbardziej interesowało?
Mieliśmy różne zajęcia, chyba każdego coś innego, bo było i mieliśmy na przykład zajęcia o owadach, bo każdy dzień jest dedykowany jakimś tam innej tematyce. Jest dzień owada i na przykład malowaliśmy ul, robiliśmy ramki do ula, poznawaliśmy życie pszczoły, były zajęcia zielarskie, czyli właśnie też i dzika kuchnia, i zbieranie ziół, i robiliśmy swój płyn na komary, mydlarskie, to bardziej pod dziewczyny, ale chłopcy też jak najbardziej tutaj uczestniczyli. Właśnie ten strzelanie z łuku, zajęcia ceramiczne, więc wszystko to, co mamy też w takich panelach edukacyjnych dla szkół, mogliśmy wykorzystać teraz podczas tych turnusów przyrodniczych.
Czyli warto tutaj też zwrócić uwagę na to, że gospodarstwo należy do sieci zagród edukacyjnych, bo to jest dość istotne i ma rekomendacje w związku z tym. To jest miejsce, gdzie rzeczywiście można się czegoś nauczyć i nie robią tego, mówię o nauczaniu, osoby przypadkowe.
Tak. Tak, jak najbardziej. Przede wszystkim jesteśmy pasjonatami. Wszystkie zajęcia, które tutaj są prowadzone, a mamy jeszcze pomysły na dodatkowe zajęcia, również historyczne, są prowadzone przez pasjonatów, przez nas, przez osoby, które zajmują się tym na co dzień albo interesują, albo mają tak ogromną wiedzę, że to jest już po prostu pasją. To nie jest tylko wyuczony jakiś zakres wiedzy, to jest już pasja, już jest możliwość odpowiadania.
Czyli jest ogień.
Jest ogień, jest to zainteresowanie z naszej strony, więc potrafimy, tak myślę, zainteresować tymi tematami również dzieci, a do zagród edukacyjnych tutaj gospodarstwo należy i od razu powiem, że to wspaniała też inicjatywa zrzeszająca mnóstwo takich gospodarstw, które oprócz tego, że są na wsi, że ktoś może przyjechać i spędzić czas wśród pięknej natury, potrafią przekazać wiedzę na różne, różne tematy, włącznie właśnie z tymi starymi zawodami, włącznie z przyrodniczymi zajęciami.
Jakimi zawodami na przykład?
U nas, czy tak ogólnie w zagrodach edukacyjnych?
W zagrodach edukacyjnych.
No to są tak, na pewno jest kowalstwo, są zagrody, które mają serowarnie, są zagrody, które mają różne pola właśnie ziołowe. I tutaj, jeżeli chodzi o te stare zawody, to są nawet skanseny, gdzie panie z kół gospodyń na przykład wiejskich, bo też są zagrody związane z kołami gospodyń wiejskich, potrafią przedstawić stare zawody przy starych sprzętach.
Mhm.
<laughs>
A u Państwa czego się można nauczyć z tych starych zawodów? Co można poznać?
U nas głównie jest ceramika i zajęcia mydlarskie. Co prawda i zielarstwo, tak, i zielarstwo, jak najbardziej zielarstwo, tak jak się śmieję z dziećmi, jak robimy płyn na przykład na komary z ziół i w ogóle z samych naturalnych składników, ja to im mówię, no wiecie co, wiele, wiele lat temu to może byśmy nawet spłonęli na stosie za przyrządzenie <laughs> takiego płynu na komary, więc Nie jest jakaś sztuka tajemna, ale jak się ją przedstawi...
I zielarstwo. No blisko Płońska to rzeczywiście brzmi niebezpiecznie.
<laughs> Tak, więc tutaj jeżeli chodzi o przedstawienie tej wiedzy w taki sposób i zabawny, i żeby to była właśnie zabawa i edukacja w jednym. To jeżeli chodzi o te...
No i historia też się już w tym momencie pojawia.
Tak, i historia tutaj też się już pojawia. Mam nadzieję, że uda się też zrealizować w przyszłości różne nasze nowe, dodatkowe pomysły. Oczywiście wiąże się to z licznymi jakimiś inwestycjami, ale myślę, że warto.
Na czym polegają zajęcia ekologiczne, bo takie warsztaty też Państwo prowadzą?
Tak, nasze zajęcia ekologiczne to jest bardziej zapoznawanie dzieci z przyrodą. Mamy troszkę inne podejście, mniej tutaj mówimy właśnie o segregacji, na przykład śmieci, teraz popularny temat. Bardziej chcemy zainteresować dzieciaki przyrodą otaczającą nas, zwierzętami, ptakami, których jest tutaj mnóstwo, bo mamy takie zagłębie właśnie ptasie, super miejsce dla ornitologów, nawet porównywane do Biebrzy, tutaj zwane nawet Małą Biebrzą. Poznają dzieci tą przyrodę, zachęcamy do stworzenia własnych mini, mikro światów, robią ogródki ziołowe. Mówimy, jak istotne jest sadzenie drzew, jakie mamy drzewa, jak klimat wpływa na przykład na migrację ptaków. Oczywiście mamy również tablice poświęcone typowo ekologii, na przykład mają potem takie questy, no ile lat rozkłada się puszka aluminiowa. Natomiast głównie chcemy zainteresować dzieci, żeby o tą przyrodę dbały przez to, że się w niej zakochają, że ją polubią, że zobaczą, jak dużą różnorodność w tym środowisku można znaleźć, że poznają, że ta mucha, która nas właśnie tak strasznie wkurza, ona jest też potrzebna i ona musi tutaj w tym środowisku być. I jak najbardziej mam nadzieję, że ta znajomość tej przyrody może kiedyś, jak już będą dorosłymi osobami, wpłynie na to, że stworzą swoje mikro, mini światy, mini gospodarstwa czy mini ogródki i że będą chcieli być bliżej tej przyrody, a tym samym w ten sposób będą właśnie o nią dbać, że będą chociaż chcieli stworzyć swoje małe światy i w ogólnym takim ostatecznym rozliczeniu to będą jakieś wtedy większy pożytek właśnie z tego zainteresowania tą przyrodą.
No to jest piękne, bo budują Państwo przyszłość i to jest bardzo ważne, a na bieżąco w jakim stopniu Państwa działalność wpływa na otoczenie? Czy na przykład te wycieczki, które Państwo organizują, bo jak rozumiem, organizują Państwo wycieczki do tego siedliska ptasiego,
Tak.
ingerują w życie tych ptaków?
Jeżeli chodzi o same wycieczki, no to jeżeli chodzi o obserwacje ornitologiczne, to są organizowane takie poranne, wczesne spacery, czy również spacery ornitologiczne, które odbywały się aż do początku pandemii, to teraz była przerwa, mam nadzieję, że do nich wrócimy zawsze 2 razy w roku dla takich pasjonatów, nie tylko młodych, ale właściwie nawet głównie starszych, którzy przyjeżdżają ze swoimi już dziećmi na obserwacje. Taki spacer ornitologiczny tutaj wiosną, czy później późną jesienią, gdzie można zaobserwować ptaki przylatujące tutaj do nas, jak również te, które są cały rok. Na środowisko to negatywnie nie wpływa, ponieważ my zachowujemy się cicho. Spacery są w spokojnej takiej atmosferze, no zresztą wiadomo, jak każdy już się tym tematem troszkę interesuje, to już też potrafi się zachować. Również przy tych spacerach z dziećmi, zawsze zanim wejdziemy do lasu, rozmawiamy o tym, jak można, jak nie można się zachowywać w lesie, włącznie z tym nawet, że powinno się trzymać psa na smyczy, jak idziemy z psem. Są różne rozstawione obrazeczki po drodze dla dzieciaków, takie.
A czy jest ścieżka edukacyjna?
Taka jest ścieżka edukacyjna i na tej ścieżce edukacyjnej, jeżeli nie mamy możliwości obserwacji ptaków w naturze, bo załóżmy dzieci z klasami przyjeżdżają w takich godzinach, gdzie tych ptaków nie widać, bo może tam jeszcze je słychać, bo tutaj sobie ćwierkają, to przedstawiamy to również na tablicach edukacyjnych. Mamy różne pomoce naukowe typu tropy, lornetki, lunety i dzieciaki mogą też obserwować atrapy ptaków, które są oryginalnych rozmiarów, kolorów, rozstawione na drzewach, więc chociaż w ten sposób, w jaki mogą zapoznać się z danym gatunkiem.
W jakim wieku mniej więcej dzieci tutaj przyjeżdżają? Tak od najmłodszego do osiemnastki?
Tak, właśnie tak. Właściwie najmłodszych uczestników to były dzieci 3-4-letnie i do tej pory przyjeżdżają przedszkola.
Czyli przedszkolaki. Mhm.
Przedszkolaki to jest najmłodsza grupa wiekowa. Są to dzieci, które, no wiadomo, nie potrafią jeszcze korzystać ze wszystkich takich pomocy typu lornetka czy luneta, ale mamy zajęcia przyrodnicze, warsztaty jesienne czy warsztaty wiosenne, w zależności od pory roku. Robią później też takie prace plastyczne z różnymi skarbami, które znajdą w lesie. A później już mamy wiekowo starsze dzieci, prawda, druga, trzecia klasa, właściwie przez całą podstawówkę, szósta klasa i klasy licealne. Jeżeli chodzi o liceum, to one najczęściej dzieciaki przyjeżdżają na grę terenową, która też ma mnóstwo różnych zagadek przyrodniczych, albo na zajęcia z ceramiki, z pieczenia dzikich ciasteczek, z mydlarskie, więc właściwie każde warsztaty są dostosowane do wieku uczestników.
A dorośli, czy mają tutaj czego szukać? <laughs>
Jeżeli chodzi o dorosłych, no to tak jak mówiłam, czasami są te spacery ornitologiczne. No i generalnie tutaj jako obiekt robią czasami sobie jakieś imprezy rodzinne, spotkania, komunie, Taki weekendowy jakiś pobyt imprezowy.
A zimą podobno można tu spotkać morsa i to nie jednego.
<laughs>
<laughs>
Tak, jak najbardziej. Mamy saunę paloną drewnem i jak ktoś lubi morsować się, to akurat tuż obok sauny jest staw. Można wskoczyć po takim saunowaniu się do stawu, czy jak jest śnieg, wytarzać się w tym śniegu, z powrotem wskoczyć do sauny. Więc tutaj, jeżeli ktoś lubi taki klimat przy ognisku, później z kiełbaską, czy przy grillu sobie pobiesiadować, to jest tutaj super teren na realizację takich właśnie zamierzeń.
Widziałam, są wiaty, są ruszty, miejsce na ogniska. Jest również boisko, które widać przez okno.
<laughs> Tak, jest boisko to jest boisko wymiarowe do gry w siatkówkę plażową. I właściwie z tego boiska to i korzystają starsi i młodsi, bo małe dzieciaki to jest dla nich wielka piaskownica, <laughs> więc tam zawsze wysypujemy jakieś foremki, piłeczki i dzieci mają zabawę, że jak w wielkiej piaskownicy. No a jak przyjeżdżają liceum, czy przyjeżdżają tutaj turnusy, dzieciaki na turnusy wakacyjne, to korzystają, grają w siatkę, w siatkówkę.
Mhm. Są jeszcze takie bardzo specyficzne warsztaty, których chyba nie ma w innych agroturystykach, bo można popatrzeć w niebo.
Tak, jak najbardziej. Tutaj współpracujemy z panem Adamem Derdzikowskim z Płońska, z panem astronomem, który przyjeżdża ze wspaniałym panelem Ale Kosmos. Mamy no, dobrej jakości teleskop, więc po prelekcji, po wykładach o gwiazdach, o naszym kosmosie, o planetach, organizujemy później taką obserwację nieba i to w zależności od pory roku, od widoczności, pan Adam potrafi ustawić ten teleskop na fantastyczne różne obiekty i dzieciaki są zafascynowane właśnie tym widokiem, bo nie...
I potem w nocy wracają do domu?
Nie, nie, nie. To zazwyczaj jest organizowane dla osób, które tutaj u nas nocują, czyli jak przyjeżdżają dzieciaki, tak, przyjeżdżają, mamy 5 pokoików noclegowych, tylko że to są pokoje właśnie grupowe.
Czyli są noclegi. Ile?
My jesteśmy nastawieni na taką turystykę grupową, czyli przyjeżdżają zielone szkoły, przyjeżdżają właśnie na turnusy dzieciaki i te osoby, które tutaj właśnie czy na zielonych szkołach dwu-, trzydniowych nocują, mogą właśnie skorzystać z takiego panelu astronomicznego.
Można przenocować, można się pouczyć, a można coś zjeść?
Mamy taką domową kuchnię, tutaj jak najbardziej jako gospodarstwo serwujemy nasze domowe jedzonko. Gotuję, a dziką kuchnię też, dziką kuchnię Z dzieciakami robimy sobie takie zajęcia, bardzo fajnie wychodzą, bo najpierw idziemy sobie w łąki, pokazuję im rośliny, które można zjeść, ale też rośliny trujące.
Dziką kuchnię też? Mhm.
O tych trujących nie zbieramy, ale dobrze, żeby miały jakąś tam wiedzę, żeby no, mimo tego, że są przekonane, że już rozpoznają tą babkę, czy już rozpoznają tą kończynę, miały świadomość, że jednak jest dużo podobnych roślin i bez dorosłej osoby, która się naprawdę na tym zna, to nie powinny tych roślin samodzielnie zbierać. Ale jak najbardziej tutaj pod moim okiem zbieramy sobie różne rośliny, później czy zioła, robimy sól ziołową, robimy sałatkę z kończyny, sałatkę z tasznikiem, z liśćmi tasznika, chipsy z liści babki, więc naprawdę fajnie te zajęcia wychodzą, bo dzieciaki na początku tak sceptycznie, ojej, będziemy jeść chwasty, o nie, ja nie będę jadł trawy, nie jestem koniem, a później naprawdę to fajnie, smacznie wychodzi.
Dobrze, to zieleniny trochę jest, ale też konkretniejsze rzeczy można zjeść. Czy korzystają Państwo na przykład z usług lokalnych dostawców, czy w ogóle jest możliwość?
Tutaj, jeżeli chodzi o lokalnych dostawców, to generalnie korzystamy z zakupu jajek. <laughs> Ciężko jest kupić tak bezpośrednio z gospodarstw, bo jednak tutaj te gospodarstwa tak nie specjalizują się w takiej sprzedaży bezpośredniej swoich produktów rolnych, ale mamy targ w Raciążu, gdzie przyjeżdżają też rolnicy z jakiejś tam dalszej okolicy i jak najbardziej tutaj na tym targu możemy czy warzywa, mięso raczej nie, ale głównie warzywa na tym targu kupić tutaj.
Mhm. I co można u Państwa zjeść?
O, kotleta schabowego. <laughs> Nie mamy domową kuchnię, naprawdę jak jest kotlet schabowy, to jest wielkości dłoni albo większy, jak najbardziej karkóweczka pyszna, we własnym sosie robiona kilka godzin w odpowiedniej temperaturze, z takich smakołyków.
Mhm.
Czasami tutaj mamy możliwość kupienia policzków, to policzki, no i wszystkiego rodzaju, co ktoś sobie zażyczy, ale również coraz więcej, w tym właśnie młodych dzieci, przechodzi na kuchnię wegetariańską, tak.
Wege.
I jak przyjeżdżają na turnusy, to mamy dzieci i z różnymi uczuleniami spożywczymi i właśnie na tej kuchni wegetariańskiej, więc jesteśmy już tak dostosowani do tych właśnie preferencji żywieniowych.
Mhm. Czy dzieciaki z okolicy mogą korzystać tutaj z Państwa zajęć, na przykład jeździeckich? Czy się to zdarza?
Tak, tak, jak najbardziej. Tutaj właśnie, jeżeli chodzi o weekendowe jazdy, to głównie z okolic przyjeżdżają dzieci. Myślę, że tak najdalej to tak nawet do 40-50 kilometrów rodzice dowożą na takie zajęcia dzieciaki.
Mhm.
Tutaj czekają na nie i po lekcji już jadą sobie do domu, ale w weekend od piątku do niedzieli jak można się u nas uczyć jazdy konnej.
Wspominała Pani, że chcą Państwo wprowadzić nowe zajęcia związane z historią. Jakie jeszcze plany są i jakiej historii chcieliby Państwo dotykać?
Historia na pewno pierwszych Piastów, również związana z wojskowością, z orężem i takie tematy bazujące albo może tak nie objaśniające. Chcemy też zarazić dzieci tym patriotyzmem, ale też, żeby pokazać początki naszego państwa. Tutaj, jeżeli chodzi o Raciąż, obok którego się znajdujemy, też ma to miasto wspaniałą historię, no, długą historię. Już tak jak tutaj właśnie mówiłam, była Raciąż miastem dużo wcześniej niż Warszawa, więc ciekawe wydarzenia historyczne miały w nim miejsce, ale no zobaczymy, jak to wyjdzie. Chcemy się do tego dobrze przygotować. Mam nadzieję, że uda się nam zrealizować. Ale również panele o pszczołach, więc dalej idziemy tak jakby w tematy przyrodnicze, kosmetyki naturalnej dla starszych dzieciaków. Może uda się to wszystko zrealizować.
Myśli Pani, że o perfumach na przykład też będzie się można uczyć naturalnych?
Tak, jak najbardziej. Mamy już taki panel właśnie związany z aromaterapią.
Mhm.
Między innymi właśnie w tym panelu robimy ten płyn na komary, taki naturalny płyn na komary, który dzieciaki używają i mówią, że jest bardzo skuteczny, ale tutaj będzie to rozwinięte o robienie wód kwiatowych, destylacji z roślin i może właśnie taki, może nie typowo perfum, ale właśnie wód kwiatowych, destylacja i łapanie zapachów.
Jeżeli ktoś z Państwa nie wierzył w to, że marzenia można zrealizować, to mam nadzieję, że w tej chwili zmieni swój tok myślenia. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Państwa gościem była Marta Łach z gospodarstwa agroturystycznego Sielanka Raciąż.
Zapraszamy do Sielanki Raciąż.
Zapraszamy do Sielanki Raciąż.